Dobra, panowie, błagam was, obciągnę wam, ale musicie na jutro ogarnąć tą górę.
Nie, A my trochę przeszkadzamy,
Przemowa for content. Tak, trochę przeszkadzacie.
Hurra! Jakie super!
Pewnie, jasne, nie ma problemu. Dam ci numer, dobra?
Dobra.
Do osoby rekrutacyjnej.
Okej.
603759 603759 603759.
O, przy śmietniku. Prawie jak w domu, co?
Ta, prawie jak w domu. Jestem ogólnie kanalarzem, wiesz?
Odnajdujemy się troszeczkę.
Śmierdzącym bezdomnym. Tak jestem, zgadza się, zgadza się, zgadza się. Szmatą jestem, no. A ja ci dam fana, bo powiedziałem, czy spotka idola, on mówi, Piora jeszcze nie widziałem, a ja mówię do niego, skąd znasz Piora? A czekaj, czekaj, a ja mówię, skąd znasz Piora? On mówi, no ludzie mi o nim powiedzieli, ja mówię, jacy ludzie? On jest pierwszy dzień w mieście, ja mówię, jacy ludzie? On powiedział, nie mogę ci tego powiedzieć, więc chciałem go na policję oddać, czy konfidencić.
Aha, ty chcesz na Chcesz rozjebać na mojego fana?
Twojego fana, no. Rozjebałem się do niego, no. Tylko policja ucieka ode mnie, zamiast mnie gonić.
Tak.
Stary, on mi dał jakieś kordy. No przecież nie da się.
Kordy jak w Minecrafcie. Co tam?
Chusteczka jasna.
Jeszcze raz przeknę naszej obecności, wiesz, dzisiaj jest dzień bez przekleństw.
Skrajny brzeg przy wodzie, ale z prawej czy z lewej?
Chyba z lewej, lewej. No te kordy se nabij, nie?
No to tam, dobrze mówiłem, czyli tam.
Jak kordy mam sprawdzić?
No przepisz sobie.
Skrajny tam.
Gdzie?
Ja wiem, jak sprawdzić kordy, podaj mi je, podaj mi je.
Molo, molo, za wieżą na plaży. Powiedz mu, nie, aż
Podaj mi kordy, ja ci sprawdzę.
Ty masz jakieś rozdwojenie jaźni, jesteś? Tak, nie, nie.
Nie coś łupie w kręgosłupie informacja, no poczekaj.
Erwin!
Gdzie on jest? Gdzie on
No, gdzie jest plaża przy Cripsach, stary? Ja nawet nie wiem, o co chodzi. Dobra, widzowie. Robię akcję. Leżysz,
No tego się nie spodziewałem.
Surprise, surprise. O kurwa, taka imba moment.
No ja mówię, że tutaj sąsiadka Wicką kur... jest, no to ona nie robi problemu.
Nie no, teraz to trochę rozje... wszystko.
No ale kur... powtarzam ci to drugi raz szyfrem i nie rozumiesz.
No, nie rozumiem!
Jak mam ci to kurwa tłumaczyć?
Ty myślisz, że ja tego nie zrozumiem? Ty się będziesz tłumaczył, nie ja.
No ale kurwa, moja wina, że ty nie rozumiesz piąty raz. No jak mam to
Zrozumiałem, jak powiedziałeś, że Wicka...
Kurwa, Co ty mówisz?
No nie, nie, po prostu nie, no nie mogę.
A, bo ty nie wiesz.
Kto robi dzisiaj matmę?
Bo ja jestem aktorem. I ty nie wiesz.
A!
I ona oglądała mnie kiedy.
O kurwa, wiem, że jesteś aktorem.
Jak ja w teatrze wykładałem.
Ja w teatrze.
W teatrze, stary, wykładałem sztukę.
Kogo grałeś w tym teatrze? Kogo wykładałeś? Kim byłeś w tym teatrze?
Stary.
Kurwa, pewnie.
Byłem...
Przepraszam.
Nie, byłem wtedy Romeo.
Romeo, proszę bardzo.
Tak.
Kto był Julią? Kuj?
Nie, jak kuj.
No kuj.
Kuj nie żyje.
O, no ale...
A był.
Dziękuję, że mi o tym przypomniałeś, teraz mam traumę. A było tak wesoło. Sadgę, moment. Czy możemy panią przejechać? Halo? Możemy panią przejechać?
Koniecznie. Koniecznie.
Jeżeli konieczne, no to proszę bardzo.
To proszę się położyć. Zgodziła się.
Dobra. Staniesz? Zgodziła się.
Obudziła się?
Zgodziła się.
A, zgodziła się, ale ona wstała. Nie wstała. O, żyje. O kurwa. Pani się zgodziła, prawda?
Tak, chyba.
No to chyba kurwa problemu. I co z tym carbonarą finalnie jest?
To grzechu chyba.
To chyba grzechu. No to oficer, nie? Mówię. Jak mi pokażesz środkowy palec, to jesteś kurwą.
Witam, witam ministranta.
O, pokazałeś, proszę bardzo.
Dobra, no i wysiadam i go rozpierdolę za to, coś zrobił.
Czekaj, on strzeli. O kurwa, nie strzelił. No nie, nie, o! Mam zakładnika, mam zakładnika, mam zakładnika!
Ma zakładnika, ma zakładnika.
Zakładnika mam, a widzisz? Jeżdżę z pakiet z zakładnikiem. Widziałeś? Nie spodziewał się tego, że...
A wiesz, że wysiadałem ze Skarem, nie?
<laughs> No wiem.
Żeby mu wyjebać.
Ale Erwin, Knuckles i David przejmujemy U2, udajemy się w tym momencie na południową część, my chcemy carbonarę i udajemy się znowu na zachód.
My chcemy tylko zabić carbonarę!
Jedziemy za U1, niestety nie mamy radiówki, ale widzimy, że udają się na południe.
Nie mamy kurwa opony.
Nie mamy opony oraz też nie mamy wstydu robiąc takie rzeczy, ale wyjechał tutaj kolega.
My tylko carbonarę chcemy jak coś. O, ale się rozjebałeś.
Jedziemy oczywiście dalej.
Kevin, no.
Dobrze, że mamy Helkę, widzimy ją gdzie leci. Nie wiem dlaczego oni chyba jadą 300 na godzinę, bo nie potrafimy Lambo ją dogonić.
Ale OG jest ta Lambo mocne, Charger wyprzedza go.
Patrz, Charger, ty kur...
Ja prosto, kurwa, przepraszam cię, ja prosto jechałem.
Prosto, no pan skręca, Jezu. Oni sami się wbijają, stary.
Ty, to był Ksander?
Chuj się w grobie przewraca, w grządce normalnie się podlewa w tym momencie.
Dzwoń do Carbonary!
Czego chcesz, kurwa, pastorku zajebane?
Słuchaj mnie teraz, posłuchaj mnie teraz, posłuchaj mnie teraz, oficerze.
No co, no, miałcz, no, pastorku, ministrancie.
Będziesz kurwa negocjatorem, będziesz negocjatorem. I jak nasz negocjator powie, że ma lecieć kurwa z kranu Johnny Walker, to będzie kurwa leciał Johnny Walker, rozumiesz?
No, i co?
Jak nasz negocjator powie 3 superkary, to ty powiesz, proszę bardzo, a nawet czwarty się znajdzie. Trzymaj się. Dobra. Jest presja otoczenia. Montana będzie negocjatorem, a wszyscy naraz napieramy na niego. Więc będą miłe negocjacje.
Ja pierdolę.
Co?
Teraz zobacz.
Zobacz Twittera, zobacz Twittera, zobacz Twittera, co ten chłop odpier... Zwalniam go w tym momencie.
Ja teraz to już nawet ja na miejscu policji bym był mad.
Co robisz? Co robisz? Grzegorz Montana tu był, Grzegorz Montana tu był.
Ciągnie go do tego kraju, ciągnie, no.
Ciągnie, tak.
Ty, Erwin, wiesz jak wygląda pompka cywilna?
Pompka cywilna, nie?
Patrz, o tak. Hyś? Hyś? A wiesz jak wygląda pompka policyjna?
Nie wiem. O kurwa! Pompka cywilna, pompka policyjna. Siema, debilu.
Czy ty kiedyś z tego Cześć, szmato jedna.
Co?
Czy ty kiedyś z tego dachu...
Co ty do mnie powiedziałeś?
Tak mam cię zapisanego. Szmato jedna, tak mam cię zapisanego.
Ty jesteś funkcjonariuszem policji, człowieku, co ty robisz?
Miałem cię, a wiesz jak cię miałem ładnie zapisanego?
No, jak?
A ty... Miałem ci zapisanego Erwin, myślnik Pastorek.
No.
A powiedziałeś mi, że masz mi zapisanego debil jeden, czy jakoś tak, więc zmieniłem.
Pojebało cię? Nazywać mnie z wyzwiskiem? Jako kontakt?
A ty?
Ja mam Montana oficerek 1. Widzę drzwi.
No i to nie ma.
Kogoś nam brakuje. Ja ja go zaję zaraz. Czy możemy prosić o odholowanie tego samolotu? Jak najbardziej. Pięknie. Diables.
Francuskie śniadanie.
O, to ja kurwa. Proste.
To wiem, co to będzie.
Smer było tyle czasu.
Diables nieuczesana w Paryżu.
Co jest kurwa?
Nie chcecie wiedzieć, co ja miałam.
To jest powołanie.
Nieuczesana z pupilem na wybiegu.
No właśnie.
O kurwa. O kurwa.
Nieuczesana wyprowadza Diablesa w Paryżu Monkę.
To jest screen. O kur...
No właśnie.
Wóz na wycieczce w Paryżu.
Przepraszam. Uj.
Ale ładne.
Dziękuję, dziękuję.
Bardzo ładna litera A.
No i po...
Jedzie, jedzie.
A to Ksylax, okej. Ksylax.
Diables wystawia kolegów.
O! Accurate, rel.
To nie jest rel.
A turniej!
Od góry do dołu i w
To sól się wydobywa ze skały? Ja myślałem, że się zasadza, czy coś takiego. Patrz to, patrz to, patrz to.
No.
To jest hit, kur... Ja podchodzę do niego, to jest nierealne, co się dzieje. A to jest startowa wyspa, czajcie, defaultowa. Chłop podczas jak jestem AFK, bierze mi statek. I łódką Patrz. Chłop jest. I patrz to, patrz to. Już nie.
Serd...
Hello, sir.
Hello!
Hi. Guys, oh, we have company.
Can you hear me?
Wait, let me play to him the song of my people.
Zajęli mnie i co się teraz dzieje? Czy ty widzisz, co się odpierdala w tej grze? Ty, po...
O jest.